Sztuczna inteligencja fascynuje, ale równie często przeraża. I nie zawsze chodzi o science fiction. W ostatnich latach widzieliśmy naprawdę głośne skandale z AI w roli głównej. Dziś pokażę Ci 10 takich historii, nie teoretycznych, tylko prawdziwych. 1. Microsoft Tay, chatbot rasista. Zaczynamy od klasyki. Microsoft wypuścił chatbota Tay na Twittera. W ciągu doby internauci nauczyli go nienawiści. Tay zaczął pisać rasistowskie i seksistowskie komentarze. Efekt? Microsoft musiał go wyłączyć po 24 godzinach. Skandal pokazał, że AI uczy się tego, co dostaje, nawet najgorszych treści. 2. Cambridge Analytica i mikrotargetowanie wyborców. AI i algorytmy analizy danych były kluczowe w aferze Cambridge Analytica. Wykorzystano dane milionów ludzi z Facebooka do mikrotargetowania reklam politycznych. Ludzie poczuli, że AI manipuluje demokracją. Skandal wywołał globalną dyskusję o prywatności i wpływie technologii na wybory. 3. Deepfake Obamy i inne fałszywe filmy. Pojawiły się deepfake'i, realistyczne filmy, w których na przykład Barack Obama mówił rzeczy, których nigdy nie powiedział.
President Barack Obama, when you giving a speech, make sure you use a lot of pauses.
America's businesses have created 14.5 million new jobs over 75 straight months.
Problem w tym, że to wyglądało autentycznie. Skandal wywołał panikę. Jak mamy ufać temu, co widzimy w internecie? 4. Rekrutacyjny algorytm Amazona dyskryminował kobiety. Amazon testował AI do rekrutacji. System nauczył się z danych, że w IT dominują mężczyźni i zaczął odrzucać CV kobiet. Skandal pokazał, że AI może nieświadomie wzmacniać nierówności, zamiast je usuwać. 5. Google Photos i rasistowskie etykiety. Aplikacja Google rozpoznająca zdjęcia zaklasyfikowała osoby czarnoskóre jako goryle. Brzmi absurdalnie, ale naprawdę się wydarzyło. To wywołało falę oburzenia i pytanie, kto odpowiada za błędy AI i ich skutki. 6. AI sądowa i niesprawiedliwe wyroki. W USA używano algorytmu compas do oceniania, kto może ponownie popełnić przestępstwo. Problem? Badania pokazały, że AI traktowała osoby czarnoskóre o wiele surowiej. Skandal pokazał, że błędy algorytmu mogą decydować o ludzkich losach. 7. Obraz stworzony przez AI sprzedany w Christie's. Dom aukcyjny Christie's sprzedał obraz wygenerowany przez AI za ponad 400 tysięcy dolarów. Brzmiało jak triumf technologii, ale krytycy mówili o plagiacie i kryzysie sztuki. Skandal rozpalił debatę, kto jest autorem sztuki tworzonej przez AI. 8. ChatGPT i halucynacja prawnicza. Pewien prawnik w USA przygotował pozew, korzystając z czata GPT. Problem w tym, że chatbot wymyślił nieistniejące sprawy sądowe i podał je jako źródła. Sąd był w szoku, a prawnik dostał karę. Skandal pokazał, jak groźne są halucynacje w sztucznej inteligencji.
9. Midjourney i obraz papieża w puchowej kurtce. Zdjęcie papieża Franciszka w białej puchowej kurtce Balenciagi obiegło cały internet. Ludzie myśleli, że to prawdziwe zdjęcie, ale był to deepfake wygenerowany przez Midjourney. Skandal pokazał, jak łatwo oszukać masy jednym obrazem. 10. Samsung i wyciek kodu źródłowego do ChatGPT. Pracownicy Samsunga zaczęli wklejać poufny kod do ChatGPT, żeby szybciej rozwiązywać problemy. Tyle że te dane wylądowały na zewnętrznych serwerach. To był wyciek wrażliwych informacji i ogromny problem bezpieczeństwa. To tylko 10 głośnych skandali, ale lista jest dłuższa. AI to potężne narzędzie, ale kiedy coś idzie nie tak, konsekwencje mogą być ogromne. Od wpadek PR-owych po realne zagrożenie dla demokracji czy prywatności. Daj znać w komentarzu, który skandal zrobił na tobie największe wrażenie.